Witajcie, kochani. Chciałbym zaprosić Was z całego serca na wspólną podróż, podczas której w miejscu, gdzie ludzie dbają o swoje ciała, abyśmy zadbali o coś znacznie, znacznie ważniejszego. W miejscu mojej pasji, jaką jest siłownia, chciałbym dzielić się z Wami moją największą miłością, jaką jest Jezus Chrystus. Nasze spotkania, czyli tak zwane treningi duchowe, będą skoncentrowane na temacie wiary i Pisma Świętego oraz piękna i głębi, jaka z niego wypływa. Mottem przewodnim naszych spotkań chciałbym, aby były słowa apostoła Pawła z pierwszego listu do Koryntian. Albowiem ciała wasze są świątynią Ducha Świętego. Wysławiajcie Boga w waszym ciele. I pragnąłbym, aby nasze spotkania polegały na wysławianiu Boga w naszych ciałach, które od Niego otrzymaliśmy. Nasz pierwszy trening skoncentrujemy się na prawdzie Ewangelii, ponieważ bardzo wielu ludzi, gdy słyszy prawdę Ewangelii, kompletnie jej nie rozumie. Niektórych ona nawet gorszy, powoduje w nich śmiech albo frustrację, a nawet złość. Kochani, żeby zrozumieć, czym jest dobra nowina, trzeba zdać sobie sprawę z tego, że każdy człowiek tkwi w złej nowinie. To jest tak, jakby zaciągnąć dług, którego nigdy nikt z nas własnymi siłami nie mógłby spłacić. Tym długiem jest grzech. Ponieważ Biblia mówi nam, że wszyscy ludzie zgrzeszyli i pozbawieni są Bożej chwały. Dlatego dobrą nowiną, najpiękniejszą i najcudowniejszą jest to, że ponad 2000 lat temu przyszedł na świat Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel, zapowiadany przez proroków. On, jak mówi Pismo, nigdy grzechu nie popełnił, ale za nas stał się grzechem, abyśmy my w Nim stali się Bożą sprawiedliwością. Wziął cały grzech świata na siebie i poszedł na krzyż. A trzeciego dnia zmartwychwstał dla naszego zbawienia. Każda osoba, która wyzna Jezusa Panem, a w sercu uwierzy, że Bóg wskrzesił Jezusa z martwych, będzie zbawiona. To jest, kochani, bardzo ważne, aby przyjąć Ewangelię sercem, aby zrozumieć, co się stało na krzyżu, jaka wymiana nastąpiła na krzyżu, że nasza grzeszność przeszła na Jezusa, a Jego sprawiedliwość przeszła na nas. Kochani, błogosławię Was i dziękuję za ten piękny czas, który ze mną spędziliście. Zapraszam do wspólnych komentarzy, do rozmowy i już Was zapraszam na kolejny wspólny nasz trening, gdzie będziemy nadal mówili o pięknie Bożego Słowa. Z Panem Bogiem.